Dariusz Rewers, brawo Darek! 66 godzin 03 minuty. Nowy rekord trasy poprawiony o 7 godzin. Darek Rewers, brawo!
Jesteś wielki! Jesteś wielki! Jesteś wielki!
Gratulacje! Brawo! Dokonałeś, wydawało się, niemożliwego.
Gratulacje! No zasłużyłem w końcu, nie? Rok temu nie zasłużyłem, to teraz zasłużyłem.
Brawo! Brawo!
Ale wiesz, Darek, to pokazuje, że wyciągasz wnioski.
No, <laughs> zbudowało cię silniejszym.
Ach, masakra. To był hardcore.
Super, super.
Ta pogoda to było normalnie.
W słowach, jak się biegło, jak przeżycie, jak na trasie, jak kibicowali.
No, bieg to był hardkorowy, to jest mało powiedziane, tak? Tu nie chodzi o dystans, ale o warunki, jakie były. 4 dni deszcz, na śnieżniku, no śnieg, tak? I to taka zawierucha. Wcześniej też pełno deszczu było. Także szlaki były, no to były strumienie, tak? Tereny podmokłe były, wszystko tam jeździło, nogi uciekały. No ciężko było, ciężko były warunki.
Powiedz, jak się przygotowywałeś, żeby tak szybko przebiegłeś? Może zdradzisz za rok, jak będą startować, żeby wiedzieli.
No trochę się przygotowywałem, 3 razy byłem w górach w tym roku, zimą. Też tutaj w tych okolicach, tak, bo w Lądku, na trasie tego biegu. No ale generalnie spokojny trening, objętościowo więcej i tyle.
Powiedz, za tobą biegnie kobieta. Motywowało ciebie to do biegu, żeby nie wyprzedziła.
No, oczywiście. <laughs>
Ile się udało szybciej zrobić czas?
No, ciężko powiedzieć, bo cały czas robiliśmy swoje, tam nie można było specjalnie przyspieszać, tak? Ale na końcówce to już tak, to już było ciśnienie, tak? Tak jak mówię, tutaj Sobótka to była robiona na biegowo, powiedzmy, prawie że nie.
Ślicznie dziękuję, zapraszam za rok. Co byś jeszcze polecił innym zawodnikom, jak będą startować za rok? Na co by uwagę zwrócili?
Na co? No support robi tutaj robotę na takim biegu, nie? To jest jednak to, jedzenie w takich warunkach, 7 par butów i to też niektóre były kilkakrotnie używane, skarpetki, termo, jakieś ciuchy. To jest podstawa, nie? W taką pogodę jednak.
Się dopiero zaczynało i nikt nie wiedział, że to się da zrobić, a teraz znowu takie już... Potem już ten Daniel tak wygrywał tak pewnie i to już tak zaczęło być takie naturalne, nie? A teraz nagle, wiesz, niespodzianka i ten...
Ale powiem ci, tak się zastanawialiśmy z chłopakami, czy przez te warunki na przykład jest gorszy czas, czy by był lepszy, nie? Ale z drugiej strony ja mówię, że jeżeli te warunki były takie ciężkie i zbytnio na początku nie poszalałem, tak? To też na końcówce do końca mogliśmy ciągnąć.
Wiesz co, myślę, że wcale nie były łatwiejsze warunki.
Bo na przykład krótki kret jest wolniejszy niż rok temu. Więc jakby skoro tamten był w takich samych warunkach wolniej biegną, no to znaczy, że warunki ogólnie nie są lepsze. Bo ten deszcz on nie był taki łatwy.
Ale tak, deszcz, teren podmokły i mnóstwo drzew, gałęzi powalonych, nie?
No. Mhm.
No mnóstwo, tak? No bo tam gdzieś w Kotlinie Kłodzkiej jakiś Armagedon chyba zimą był, tam jakaś wichura musiała być.
Tak, tak.
Dodatkowo mieliśmy problem z czołówką, nie? <laughs> Pół punktu robiliśmy na telefonie komórkowym. To już było w ogóle, nie?
Tam ze Śnieżnika, jak się nawet biegało, to było tam takie drzewo powalone, to można było odbić w lewo, w prawo. Ja poszedłem, patrzę, kurde, z traka zszedłem, a to okazuje się, że drzewo leży centralnie na szlaku.
W nocy za Bardem to masakra była, nie?
Tam za Wilczą, nie?
No.
No, bo tam leśnicy jakby są w trakcie jakby czyszczenia tego szlaku i
I masz teraz tak, jest noc, mgła jest, czy tam chmura, tak?
musisz po tych drzewach się gramolić.
I my szukamy tylko śladu, nie? Żeby nie zejść za bardzo z boku, bo omijasz te drzewa powalone. No, także no, drzew to setki, nie? Setki po prostu leżą. Także to na pewno też spowalniało, tylko mówię, paradoksalnie być może te tempo nie było od początku takie mocne i dzięki temu do końca można było je utrzymać, nie?
Mhm.
No.
Ale nie, no końcóweczkę bardzo, bardzo przycisnęliście, bo mieliście tak, koło Śnieżnika było jeszcze, tak do rekordu trasy było mniej więcej podobny, nie? Tak, ale właśnie od Śnieżnika już było coraz właśnie do Wilczej, chyba tam zrobiliście z 5 godzin, nadrobiliście i potem już utrzymaliście.
No wiesz, na początku to się zawsze patrzysz, jaką masz dyspozycję, tak? No bo nigdy nie wiesz, na co trafisz danego dnia. A potem to już lecisz, nie? <laughs> I tyle. No.
I też tak zaczynam widzieć tego Kreta trochę jak Formuła 1 jest, bo ten support jakby robi różnicę, nie?
Robi.
Że i to nawet od strony kibicowskiej to jest super to oglądać, nie? Jak to się robi, jak szybko.
No.
Normalnie jak w padoku na tym, na formule, nie?
Ale zobacz, mieliśmy chyba z 6 czy 7 par butów, tak? I to były kilkukrotnie używane, one były suszone, tak? Skarpetki były suszone kilkukrotnie, nie? No bez tego w takich warunkach weź biegaj, nie? No miałem tak strzelę czy coś, ale to tam, wiesz, chwila, moment, to też są mokre, nie? To nie jest tam, że nie. No, a już nie mówiąc o termo, tak? Czy jakichś tam innych ciuchach, czy ten rękawiczkach, czy czapkach, nie?
A jeszcze mieliśmy takie właśnie dyskusje, czy taki dobry support czasami nie rozleniwia za bardzo, nie? Bo przybiegasz na punkt i zamiast, wiesz, jakiegoś hardcora, to masz, tu masz łóżeczko, tu masz ciepłą zupkę, tutaj sobie odpocznij.
Dlatego na support bierzesz biegaczy, bo oni wiedzą, co myślą za ciebie. Support musi myśleć za biegacza. Ja im mówiłem, tak? Do 100. kilometra ja myślę, nie? Po setnym wy. I dosłownie pij Darek, nie? Jedz. Ja tam nic nie gadałem.
Słuchałeś się?
Starałem się. <laughs> Ty, tak. Pijesz? Piję, nie? Było, słuchanie, nie?
A znają cię tak dobrze, żeby widzieć, jaki masz rezerwy jeszcze?
Wiesz co? No, ale mówię, to jest to, że jednak biegają takie dystanse, nie? I to dużo robi. To nie może być byle biegacz, nie? To jest biegacz, który już trochę zjadł zębów, nie? Na tym. I wie, że po prostu jedzenie to jest podstawa w takim biegu. Nie? Żeby siły nie spadły.
Ktoś to wie, że kawałek czekoladki to tu nie zastąpi.
Nie, nie. Tu były kopytka, tu była jajecznica, tu były zupki różne, co tam jeszcze było?
Pierogi pewnie.
Parówki, bułki, grzanki <laughs> nawet, nie? No wszystko było, nie? Także
Nie pokażemy, jak wyglądało to w środku.
lepiej nie, nie wiem, czego to czyszczę, nie? Tam jest błota. <laughs>
Wszystko tam leży.
No, nie było czasu, nie? Sprzątać tego na bieżąco. <laughs> Skarpetki suszone pod szybią. <laughs> No. Ręczniki papierowe w butach, żeby tam wyciągnąć trochę wilgoci. Także...
4 dni temu wziąłbyś taki wynik w ciemno?
No chyba tak. No.
Czyli ważniejszy wynik niż przygoda?
No, wyniki też jest ważne, nie? Jednak.
<laughs> Właśnie, tam, mówiłeś Kamilowi, że to takie ukoronowanie biegowej kariery. No.
Dla mnie tak, nie?
To co, buty na kołek?
Nie, ale na razie, wiesz co, po lądku to był też intensywny bieg, nie? Szczególnie końcówka. I naprawdę widziałem, że długo dochodziłem do siebie. I przypuszczam, że tutaj też parę miesięcy. Także mi się wydaje, że dobre parę miesięcy trzeba po prostu się pobawić, tak? Bez ścigania, bo
Ale ty lubisz ściganie.
no lubię.
Widać jest nawet was, jak jesteś, jak biegłeś, to nawet jak teraz jesteś już, te emocje zeszły, sobie rozmawiasz swobodnie. Natomiast w trakcie biegu skupienie, cel, przeszkadzacie wszyscy, <laughs> idźcie mi stąd.
Skupienie.
Także to takie widać było taką właśnie determinację mocną i właśnie koncentracja, nie?
Taki zadaniowy jestem, nie? Jest zadanie do zrobienia, tak. Jak coś robimy, to robimy to dobrze, nie? A po co robić to na połowicznie?
Nie no, pewnie, że tak.
<laughs> Tym bardziej, że no kupę, nie powiem pieniędzy, tak, ale czasu było włożone w przygotowanie tego i szkoda było to zmarnować, nie? No bo to no naprawdę kawał, nie mówię tylko tutaj ten sezon, tak, przygotowawczy, ale to, na to się pracuje no, latami. I teraz zmarnować to, a przypuszczam, że i przez to, że ta formuła jest taka, jaka jest, to na tego Kreta bym nie wrócił, nie? Może kiedyś, ale to już nie te lata, to już nie to sam czas, nie? To dlatego trzeba wykorzystać okazję.
Korzystałeś.
No. Na jakiś czas.
I co, jak sobie, jak tam w tamtym roku to zniosłeś, nie? Duże rozczarowanie było?
Duże. Ja takie coś przeżyłam, no. Bo też tam byłem przygotowany i też jeździłem na obozy w góry i też nastawiałem się na walkę. No i porażka, no.
No ja...
Mięsień nie wytrzymał i to nie było, że głowa wysiadła, tak? Po prostu ewidentnie ciało nie dało rady, nie? Coś tam się stało, tak?
Robiłem wszystko, co mogłem, ale to już też... Nawet by szła taka myśl, że będę już szedł, tak, bo bym się może na limit nawet załapał. Ale tam już chodzenie sprawiało ból, nie? Dlatego była decyzja taka, jaka jest, tak? Szybciej wyleczyć się, szybciej wrócić do trenowania i przygotowywać się za rok.
I w tym roku lepiej smakuje, nie?
No. <laughs> No w zeszłym roku by nie było takiego wyniku.
Wiesz co? Jakbyście szli łeb w łeb z Danielem, to kto wie.
No ale 5 godzin różnicy to jest sporo, nie?
Jest sporo, tak, ale też on dopiero przyspieszył, jak go dogonili, jak go Tomek Wieczorek dogonił, nie? I też tam, na przykład tak jak tutaj chłopaki zdradzili, że tam planowałeś troszkę dłużej spać, tam na Wilczej, ale sytuacja była taka, że nie spałeś i na przykład wiesz, jemu tego zabrakło, nie?
Tak.
Jego po prostu chłopaki zaczęli naciskać za późno. I tych kilka godzin mu jakby stracił troszeczkę, nie?
Znaczy ja mówiłem, były pewne założenia u nas, ale ulubione słowo, improwizacja, tak? <laughs> Jeżeli będzie coś, no to improwizujemy. No i tak było, nie? Byłem zmęczony i dlatego tylko 15 minut drugi raz spałem. I brakowało mi tego snu. Pod koniec drugiej nocy to no na sowek wchodziłem, to już na stojąco zasypiałem, nie? Wstawałem i normalnie spałem. I tam trochę tego straciliśmy też czasu, nie? No. No ale taki organizm, no to nie przeskoczymy tego. Nie, ale bieg piękny. Podoba mi się taka formuła.
Nam też się podoba.
No. To kiedy ty teraz biegasz? <laughs>
No ja sobie na razie się jeszcze was tu ogarniamy, a nie, ja chyba to nie jest, to nie dla mnie.
Z drugiej strony.
Ktoś musi być po tej drugiej stronie, żeby ktoś mógł biegać, nie?
To tak jak u mnie na festiwalu biegałem, też się zawsze pytają, czy ja też biegam. No nie, tam nigdy nie będę biegał.
Tak, bo to jakby, to jest za duża impreza,
No. Tak.
żeby jakby zostawić to tak samego sobie, nie?
No. No musi być.
No i też zawsze tutaj z Przemkiem, z którym właśnie to Przemek właśnie tego Kreta wymyślił, to ten, który cię dekorował. On początkowo sam robił tego krótkiego, nie? I w pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że w takiej formule jak jest teraz, to albo razem, albo wcale, nie? Bo jest zbyt duże takie obciążenie logistyczne, żeby to tak samemu można było obciągnąć, nie? Więc myślę, że już niech biegają inni, tym bardziej, że ja nie jestem taki, do takich biegów stworzony długich, bo to jest inny sport już.
No, jest wyczerpujący. Znaczy na pewno jest, będą ludzie, którzy będą przyjeżdżali, żeby to taką przygodę, przede wszystkim przygodę przeżyć.
Ale ci, co będą się ścigać, to no będzie to obciążające zawsze.
I też fajnie, jak się obserwuje na przykład na mediach społecznościowych, jak ludzie kibicują, to wszyscy ci zawodnicy z ubiegłych lat, po prostu widać niesamowite takie zaangażowanie, że oni jakby patrzą na te relacje, jakby oni przeżywają wszystko z wami jeszcze raz, nie? I to jest takie, no fajne takie, nie? Bo widać, że ten kret zostaje już tak w kościach.
No Kret to jest taki prawdziwy ultra, które kiedyś było, które zaczynało się, tak? To jest rodzina była, tak? Gdzieś tam się potem to pogubiło, ale taki jest Kret właśnie, taka rodzina, nie? Tak mi się wydaje. No. Tego brakuje trochę. Tutaj nigdzie nie ma pewności. To jest po drugiej stronie. Ja wiedziałem, że muszę odpocząć i że to zaprocentuje.
No tak, tak. Nawet gdyby była blisko, albo nawet cię lekko minęła, no to przecież
Tak.
No właśnie było tak blisko
jesteś w stanie to...
No.
To z drugim noclegiem właśnie dopuszczaliśmy, że się mocno zbliży do nas, ale no,
dosyć.
Tak.
potrzebował, więc 15 minut. Ja stałem z zegarkiem <laughs> praktycznie nad nim, przekimał się i po tych 15 minutach.
Zasnąłem i od razu.
Tak.
No.
Niesamowite, brawo, naprawdę brawo, to coś niesamowitego. 66 godzin. To się już całkowicie wszystko chyba musi zmienić, ta formuła 100 godzin to już jest taka... Już nie wierzę, że rok po roku, rok po roku ludzie będą myśleli, na pewno będą się pojawiać tacy, chociaż jest limit tylko 10 osób,
Ale jest dużo, jest bardzo duża przepaść w tym sporcie między tymi, którzy się ścigają, a tymi, którzy biegają tak powiedzmy amatorsko, nie?
więc muszą zmienić, żeby ten bieg żył i się rozwijał, to on musi, formuła musi zmieniona.
Musi być to 100 godzin, nie? No nawet w zeszłym roku to przecież tam chyba z 3 czy 4 osoby były gdzieś tam 90 parę godzin, tak?
Jest do zrobienia, Darek, powiem ci.
Co?
100 godzin ten kret.
To, no tak, tak.
A czy jest do zrobienia kiedyś w przyszłości przez, nie wiem,
To jest taka formuła biegu, że na przykład czemu najlepsi, powiedzmy, tacy naprawdę najlepsi biegacze na świecie nie biegają w czymś takim? Bo te biegi zbyt obciążają. Ten biegacz, na przykład taki Kilian Jornet, tak?
za mocno obciążenia?
On startuje w jednym starcie i on za jakiś czas ma drugi start. On nie pójdzie się w taki bieg bawić, bo jego to wykończy na pół roku, może na rok nawet cały, nie?
A dużo jest takich, nie? Co na przykład biegają i widzą, że nie są w stanie stanąć na podleje, to rezygnują.
No. Tak. No w zeszłym roku, mówię, startowałem ten bieg.
Nie no, ja zakładam, że zmienia się radykalnie ranga imprezy i pojawiają się większe pieniądze, większa motywacja i no właśnie mówił to kolega, ja akurat...
Ale w tym sporcie nie ma większych pieniędzy. I to jest też dobre, że nie ma większych. Znaczy z jednej strony może nie, ale dobre jest to, że to jest sport cały czas taki czysty, można powiedzieć. W cudzysłowie, bo tam pewnie tam minimalnie zawsze gdzieś tam ktoś się znajdzie taki, który coś będzie próbował, ale to nie ma tej pokusy jeszcze takiej dużej jak w takich sportach, gdzie naprawdę ta kasa jest duża, nie?
Bo tam za tym od razu idzie.
Wydaje mi się, że to w jakichś ekstremalnych...
Ja mam problem, żeby sobie wyobrazić te 6 godzin, żeby tu urwać jeszcze, z tych 66.
No.
No ale skoro Darek mówi, że te 6 jest możliwe,
Ale to jest takie teoretyczne i to by musiało się wszystko złożyć, nie?
No naprawdę dużo musiałoby się złożyć, bardzo mało kryzysów, jak w ogóle, no, ciśnięcie.
Pogoda, warunki.
No, to naprawdę ciężka sprawa to jest. Dużo szczęścia.
Ja mówię, tutaj była ta kiepska pogoda, ale paradoksalnie dzięki tej pogodzie te tempo było wolniejsze.
wysokie?
Wolniejsze było, bo ślizgaliśmy się i przez to do końca mogliśmy, ja miałem zapas sił, tak?
No to było.
A jakbym się na przykład na początku wypłukał, bo bym poszedł za szybko, to potem już na końcówce by było naprawdę źle.
Czyli to są niezłe wskazówki do ewentualnego pracowania nad taktyką, nie? Co?
No w tym sporcie podstawa to jest tak rozłożyć siły, żeby były do końca, a my tutaj siły <laughs> były jak nigdy, nie? Do samego końca, no. Chociaż były kryzysy, w tym sporcie są kryzysy i to tam no, dobre parę razy było, no.
Ale prawda jest taka, że Darek rozpisał różne czasy w tabelkach, ale tego chyba nie rozpisałeś.
No. Nie. <laughs> No.
Że ktoś się goni.
No, bo myśmy 70 głównie celowali.
No ale ten, aha, rozumiem.
No.
Czyli nie zakładałeś, że 66 jesteś w stanie jakoś...
Nie, tam znaczy mieliśmy nawet 60 rozpisane, ale generalnie w 70 celowaliśmy.
Ale na to nawet nie patrzyliśmy nawet na czas.
Nie, nie.
Ja jak czytałem jakieś tam opisy ludzi, którzy gdzieś coś trochę wiedzą, no to wynikało, że rekordu raczej nie będzie, że to się gdzieś tam...
No bo do pewnego momentu było, że było dosyć dużo do...
Ale jak ile do nas ludzie dzwonili, ile narzekali, że za szybko, że ten, że zatrzymajcie go.
Że przesadzamy, przesadzamy.
Tak, no przecież co chwilę ktoś dzwoni, żeby go zatrzymać, nie?
Tak.
Żeby on zwolnił.
Tak.
A...
Budzę się i nagle słyszę, że 6 godzin, to mówię, to jakieś przekłamanie, to jest niemożliwe, no 6 godzin? Wspaniale. Gratuluję, to jest cudownie, naprawdę. Jesteś wielki.
Dzięki. Teraz muszę na wszystkie wiadomości odpisać.
Spał, bieg i spał.
Po takim biegu ile Garmin pokazał regeneracji?
Później właśnie to jest hit.
To jest pytanie.
Mam tą funkcję wyłączoną.
A!
Jakbym na to patrzył, to bym tak nie trenował, jak trenuję.
No tak, no tak.
Asystenta mam też wyłączonego, nie? Ale ciekawi mnie body baterii, jakie mam.
No właśnie.
Minus 60.
Nie, on nie schodzi poniżej 5 nigdy.
Nie schodzi poniżej 5, no.
No mam 5. No.
Nie myślę, jak on by miał pokazać czas regeneracji w takim biegu, to by wybuchł, nie? Także dobrze, że funkcja jest wyłączona.
Nie, nawet bez tętna biegam, nie? Bo nie, bez pasa biegam, nie?
Tak?
Na zawodach. Na treningu nie, ale na zawodach bez pasa. No bo to i tak nie ma sensu, nie?
No tak, jasne, że tak.
A tam obciera jeszcze, czy za bardzo będę się sugerował tym, co on tam pokaże. <laughs> Nie.
Czyli generalnie nie sugerować się, <laughs> co na zawodach.
Na treningach jak najbardziej, ale potem to... No trzeba czuć siebie, tak?
Mhm, jasne, że tak.
I na zawodach to, bo nie zawsze się trafi taki tak zwany dzień konia, tak? Trzeba według dyspozycji dnia, ja zawsze mówię, nie?
Tak. Dokładnie. No ale od początku nie było wiadomo, że to tak dobrze się złoży, nie? Bo na początku były problemy. I rozcięgno podeszwowe, i żołądek szwankował.
No przez pierwszy dzień słabo jadł.
No. I mało jadłem, tak? Bo żołądek właśnie nie pracował, także...
Co największego pan zjadł przez te 3 dni?
O, co my nie jedliśmy. Bardzo dużo. Kopytka, jajecznica na boczku.
Kopytka,
Tak. Co tam jeszcze było? Zupy różne. Bułki oczywiście.
Na jedną jajecznicę było 6 jajek, paczka boczku taka i ten, i to było dla dwóch osób w zasadzie.
No.
Dwóch biegnących. I 6 jajek.
No ale od razu po takim posiłku do biegania, czy tak?
Tak, tak, zawsze. Nawet po schabowym, nie wiem, można iść dalej biegać, nie?
No ale to wszystko podczas jakby treningu jest
Devolaj też był.
Dewolaj też był w pasterce.
rozplanowane.
O, Devolaj też był.
W pasterce.
To a jak trenować do takiego dystansu, to duże śniadanie i do biegania.
Czyli... Tak. Ja bardzo często tak jem, że na przykład wracam z pracy, jem normalny posiłek i idę biegać, po to, żeby organizm przyzwyczajać, żeby tam mi nic nie szkodziło, nie latało.
No właśnie, no.
No a teraz po takim biegu, kiedy pójdzie pan pobiegać?
jutro.
No, jaki jest czas regeneracji?
Czym szybciej, tym lepiej tak naprawdę, chociaż pewnie to nie naprawdę, ale tak naprawdę czym szybciej się pójdzie, to tym szybciej się organizm zaczyna regenerować, nie?
Kurczę, takie rozbieganko.
Ten kwas mlekowy będzie wypłukany.
Darek, a ja chciałbym zapytać, bo rozumiem, miałeś support. Wiem, że organizator też ma jakiś support.
Tak.
I tam jest słynny ryż z jabłkami.
Też był. <laughs> Tak.
Jadłeś to, tak?
Obowiązkowo. <laughs> To też, no.
I spaghetti.
I spaghetti było. I puree ziemniaczane. Zabójcze. No to Vitargo. Ja z Trechem Nutrition teraz współpracuję, nie? No to Vitargo, Izo, te różne tam batony od nich, nie? Nie tam jakieś takie pierwsze lepsze, tylko od nich. Co tam jeszcze od nich mam? No, znaczy na pewno dużo, wiesz co, minerałów, nie? Czyli magnez to podstawa, potas, wapń. O Jezu, jak ja bym tak ci pokazał całą garść tabletek, jakie ja biorę. Nie, bo to jest, wiesz, omega, kwasy omega, D3. Teraz już trochę mniejszą biorę, ale to nie jest tak, że to zostaje, wiesz, po 2 dniach można wrócić, nie? Szczególnie tak intensywny, bo są biegi, które naprawdę po tygodniu jest super, nie? Ale taki bieg jak tutaj to o... Tak się wykąpiłem, ja mam też spodnie limfatyczne, muszę też to wejść od razu jak najszybciej, nie?
No to ciężko podzielić.
No.
Nie, mieliśmy takie małe w czteropakach i dostał dwa na dole, a potem jak weszliśmy do góry, żeby mózg!
Aha. Aha. W nagrodę, tak?
Tak.
Masz kolejne dwa.
System kary i nagród.
No tam wiesz, tam dałeś plamę, bo cały czas mi mówił, ja mówię, kiedy ten szczyt? Już, już, już za chwilę, już za chwilę.
A co mogę ci powiedzieć?
Za zakrętem, za zakrętem.
Powiedziałem 5 kilometrów i co?
Ja mówię, kiedy ten szczyt? On już za chwilę, już za chwilę.
Może.
No.
Graty jeszcze raz. Cześć, przyjacielu. Co, też biegłeś razem z Darkiem? Nie, nie, nie. Ja tu miałem rolę.
Dariusz Rewers! Brawo, Darek! Pięknie. 66 godzin 03 minuty. Nowy rekord trasy poprawiony o 7 godzin. Darek Rewers, brawo!
Dokonałeś wydawało się niemożliwego.
Gratulacje. No zasłużyłem w końcu, nie? Rok temu nie zasłużyłem, to teraz zasłużyłem.